The accelerated cloning process is still imperfect.
I'm not him.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami gra Star Wars The Force Unleashed 2. Mamy teraz dosyć trudny moment. Później będzie jeszcze trudniejszy. Ale mam nadzieję, że uda mi się to przejść za pierwszym razem. Już niestety zabrali nam trochę energii pociągu, a nie możemy sobie na to pozwolić. Im mniej, tym lepiej. Łapiemy te TIE Fightery. No już sporo zabrali energii, no, pociągowi. A nadlatują, nadlatują. Ciągle i ciągle. I teraz kolejny trudny moment. Musimy te rakiety odrzucać. No ale już to widzę, że nie przejdę. Za dużo nam zabrało energii. No i pociągowi. Widzicie, że robię co mogę, a i tak on dostaje pociąg, mimo że odrzucam te rakiety. Ale może się uda. Co wątpię. No widzicie, ile ma energii już? O, udało się. Super.
Miałem po prostu mega farta. No to lecimy dalej. Co tu będzie? O, holokron. Przyda się. Zawsze dodatkowe punkty. No to Fatality, że tak powiem, wykończenie. Dobra, koniec z wami za chwilę. Więcej was nie było. Miłego lotu. Narty. O, jeszcze są latający, spoko.
The full might of the Empire is at my disposal.
Masz piorunkiem.
Surrender to me now, or be destroyed.
Który jeszcze we mnie tak nawala? Come on. No. A ty? Spadaj stąd. Tam jeszcze jest. Jeden się ostał? Chyba tak. Nie, dwóch. O, więcej. Gońcie się, leszcze. Myk. I po nim. Jeszcze jeden. Coraz więcej was. I więcej, i więcej, i więcej, i więcej. Dobra, skoro mamy chwilę spokoju, to zrobimy sobie taki motyw. Mamy umiejętności. Trochę punktów, więc spróbujemy na coś wydać. Myślę, żebym wydał tutaj do miecza kolejne ulepszenie. Więcej nie mogę, czyli miecz już mamy w pełni zupgrade'owany. Teraz mamy pchnięcie, błyskawice. Albo chwyty. Lub też opanowanie umysłu. Albo rzut mieczem. <laughs> Tego jeszcze nie mamy. Musimy po prostu odblokować całkowicie, bo jest zablokowane, jak widać.
Pchnięcia tak za często nie używam, bynajmniej do walki. Pioruny albo chwyty. Dobra, weźmiemy sobie chwyt. No i wydaliśmy tyle, ile możemy. Ale jeszcze jedna rzecz. Tutaj mamy coś takiego jak stroje i miecze świetlne. Zobaczcie. Mamy teraz tak. To założone i szkarłatne, bez dodatkowych żadnych efektów. Tutaj natomiast jeśli założymy ten kryształ, da nam niszczenie elementów otoczenia, otrzymujesz wtedy dodatkowe punkty mocy. I to powinienem założyć już dawno. Albo mamy kolejną furię, zwiększa wskaźnik furii mocy, lub też za każdego pokonanego przeciwnika otrzymujesz dodatkowe zdrowie. Wiecie co? Myślę, żebym wziął to, gdyż da nam dodatkowe punkty mocy. To nie byłoby głupie i chyba tak to po prostu zrobię. Zastosuję ten kamień, ale tylko na jeden miecz. Bo na razie możemy na główne i dodatkowe. Zamontowaliśmy czy nie? Chyba tak. A jeszcze byśmy spróbowali ten uzdrowienie. O, będziemy mieli dwa różne kolory. Zobaczcie. Fajnie to wygląda, a przede wszystkim da nam efekty. A my nadal jesteśmy na tej planecie. Mieliśmy ostatnio farta z tym pociągiem. Udało nam się, ale są kolesie latający. Oni nie stanowią żadnego problemu. Są prości. Dobra. Gdzie tam sobie polecisz? Polecisz? A tu, okej. No i brama rozwalona. Ta świetlna.
Tu nic nie ma. O, TIE Fighter? Jeden, drugi. Uuu, snajperzy. Dobra, trzeba się szybko ruszać. I mamy tego naszego Robocopa. Bo nas zamrozi. Bach. I po nim. Już te wykończenie widzieliśmy. Kolejni żołnierze. Dobra. Będę się z nimi bawił. Ładne to było. Jeden. Chciałem powiedzieć drugi. Trzeci. Ale ty mi, gościu, mocno przeszkadzasz. Dwóch poleciało? Z automatu? Fajnie. Rozwalamy kolejną bramę.
This ends here.
Ta, chyba twój będzie. Jo, więcej was nie było. Jak mrówek. Nieźle. Co tu się dzieje? Może sobie poleciał jeden z drugim. Sporo zadymy jest. O! Jeszcze robot bojowy przyszedł. Się dołączył do walki. Fajnie wyłapałem. No. Kolejną. No, puszczę jeszcze jedną. Nice. Fajnie wyglądają. Dwa różne kolorowe miecze. O, snajperzy.
Prepare to attack? No spoko. A mogę ich ściągnąć tak, żeby zrobić fatala? Przysłowiowego? Chyba nie. Zaraz się przekonam. Spróbuję. Ale nie bardzo się da, bo oni są w powietrzu. Głupi snajperzy. O, teraz możemy użyć tej mocy naszej wspaniałej. Masz mebelkiem. Czy co to jest? O, tam na górę będzie można iść. Fajnie. A, chciałem, żeby to na niego spadło. O, holokron. To weźmiemy. Czyli musimy się udać tak, tutaj. Oj, chyba źle zrobiłem, że tamto wyrzuciłem. No bo jak teraz wskoczę i mamy problem. Dwa teraz robokopy. O, o. Troszkę mi nie poszło, ale nie szkodzi. Ach, nie udało mi się. Prądem ich prądem. Znowu mi się nie udało, no. Teraz. Ładnie oberwał tarczą. Nie ma to jak prąd. Co ci da wycofanie? Nic. Fuck.
Ładnie. Rozwaliłem go. Co prawda nie było za bardzo widać. Ach, te ich zamrożenia. Jeszcze żołnierze mi przeszkodzili, no. Trzeba się ich pozbyć. Ale może najpierw jego tarczy. I w nich. Jaki medyk. I lód w niego. Żeby był wolny. Yeah. A jak wziąć teraz ten holokron? Centymetry dosłownie brakuje, no. Zaraz, a możemy to przestawiać przecież po kolei. Tak sądzę. O, właśnie. Nie! Tam to gdzieś poleciało daleko. Ja. Ale może się uda wziąć. Może. Próbujemy. Jest. Uff, udało się. Na szczęście. Tu akurat miałem farta. Pusto. Brama. Którą za chwilę rozwalamy. No właśnie. O, następny holokron. Nice. Sami latający? Proszę bardzo. No nie sami. Ale go tam wessało. Oberwał. Nie miał wyjścia w sumie. No, ulepszenie mocy jest dostępne. Gites. No ale co my mamy dopiero 20 tysięcy punktów.
Tu nic nie ma. Co chwilę byśmy chcieli tylko holokrony. O, tak łatwo nie jest. Wow. Niezłą pułapkę przyszykowali. Ale my ich się pozbędziemy.
Stop him here! Keep him away from the arena at all costs.
To nie jest trudne. Sobie polatacie. Ale głową do ziemi, w dół. Oczywiście, w dół, w dół, w dół. Yes. Piękne to było. Ale znowu mamy tego z tarczą. Oberwał gościa. Pozbywamy się tarczy. I w niego ludzikiem. Szturmtrooperem. No, tylko najpierw muszę się uwolnić. Bach. <laughs> Bach. Dobra, szybciutko. Jakie o. Bajo. Znowu brama. Uuu. Chłopaki, coraz lepiej się staracie, żeby mnie dopaść. Ale czy wam to idzie? Tak średnio. Się chyba zakręcił chłopak. I to dosłownie. I będzie zaraz jebut. Yes, yes, yes. I w nich. Im mniej was, tym lepiej. O, poleciał. Dobra, niech ucieka. Sayonara.
Shit. Myślałem, że nie oberwę, a jednak. Jest holokron. To się chwali. Nie masz już tarczy, jak mi przykro, gościu. Bierzemy holokronik. Ech. Te jego zamrożenia. Do tyłu. Bach. Uuu. Bach. No i pozbyliśmy się robota, mecha, zwał jak zwał. Ding. O. Zrobimy finish na nim, żeby wam przy okazji pokazać, bo niektóre wyglądają świetnie. No nie. Jak to teraz zrobić? Właśnie. Zaraz stracę życie. I tu mamy problem, bo musimy rozwalić tą bramę mocą, a oni ciągle do nas strzelają. Są zasłonięci. Chyba że tak. Spróbujemy. Udało się. Odzyskaliśmy całą energię. I to mnie się podoba.
You were a fool not to bargain with me.
Shit.
Time to die.
Co jest? No i mamy tutaj walkę z tym statkiem. Ale w tym miejscu odcinek sobie zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!